No właśnie, bo ty masz narzeczonego od grudnia, zaręczyliście się w grudniu. Jak zareagowałaś, kiedy on uklęknął?
Tak szczerze to nie pamiętam i bardzo się cieszę, że ten moment jest nagrany, bo mnie po prostu odcięło wtedy, pamiętam tylko, jak mnie zalała fala bardzo różnych emocji, wszystkich oczywiście bardzo szczęśliwych. Pamiętam, że się bardzo popłakałam. Ja w ogóle też mam w takich momentach tak, że w ogóle tracę władzę w nogach i zawsze też kucam. <laughs> Także zeszłam popłakana ze sceny i modliłam się, żeby się uspokoić i żeby dokończyć koncert z godnością.
To jak będzie wyglądał wasz ślub taki z twoich marzeń?
<laughs> Szczerze nie mam pojęcia. Ja w ogóle przez całe życie marzyłam o dużym ślubie, o wielkiej imprezie, cała rodzina, fajerwerki, jeszcze w ogóle nie wiadomo jakie rzeczy. A od zaręczyn jakoś tak w ogóle <laughs> zupełnie mi przeszło i nie myślimy na razie o ślubie w sumie wcale.
Okej.
Jeszcze szukając informacji na temat Julii, napotkałam się na kilka publikacji dotyczących takich planów ślubnych. To zupełnie tak jak uczestniczka Roxy Wegiel z ostatniej edycji też mówiło się dużo o jej planach ślubnych. Czy w tej kwestii coś się zmieniło? Czy coś planujecie może konkretniejszego?
Znaczy tak, przez to, że mamy bardzo mało czasu, to na pewno nasze wszelakie plany prywatne są spowolnione, więc na pewno kiedy kurz opadnie po Tańcu z Gwiazdami, no to być może będziemy mogli łatwiej sobie coś postanowić i łatwiej sobie coś zorganizować, ale w tej chwili no po prostu ogrom stresu, napięcia, starań Julki, no bo ona naprawdę kocha ten sport, kocha taniec i bardzo chciałaby to wygrać. I to było jej marzenie od początku, więc to są teraz najważniejsze rzeczy, więc nie będziemy się zajmować jakimiś tam błahostkami na tym etapie.
Okej.